Moim największym zaskoczeniem jest to, jak mizerna narracyjnie jest ta koalicja.
Jestem jednak trochę zdziwiony tym, że Donald Tusk mm, bardzo długo pod, pozwala hasać swoim koalicjantom w różnych sprawach. To znaczy, oczywiście, że to jest specyfika tej koalicji wielopartyjnej. Ta współpraca w czasach pierwszych rządów Platformy z P S L-em była bardziej harmonijna, ale tam były tylko dwie partie. Dzisiaj mamy tych partii więcej, ale wydaje mi się, że Donald Tusk za bardzo pozwala, żeby powstawało to wrażenie chaosu. No, ja sobie nie wyobrażam, żeby nie było rekonstrukcji, jeżeli wygra Rafał Trzaskowski,
Ale wiesz co?
A dlaczego sobie nie wyobrażasz?
no bo ten rząd nie może tak funkcjonować. To jest rząd generalnie słabych ministrów.
Znaczy Donald Tusk dostanie, jeżeli Trzaskowski wygra, Donald Tusk dostanie jeszcze silniejszy mandat niż ma w tej chwili. Będzie jeszcze bardziej hegemonem w tej koalicji niż jest teraz. Powie, no dobra, to jest mój prezydent.
Czyli Tusk im powie, Lewica się skompromitowała w wyborach, przepraszamy panu, panią Magdalenę Biejat, ale tak, tak, tak zakładamy.
Trzecia droga się rozpada i się w ogóle nie jest w stanie dogadać.
Hołownia, Hołownia, Szymon, dość tego wstydu. Więc teraz słuchajcie, będzie tak.
I teraz, a teraz będzie tak, drodzy moi koalicjanci najfajniejsi. Trzaskowski jest jedynym gwarantem tego, że uda się wygrać wybory w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Ludzie nie zrozumieją kolejnych dwóch lat tego, że się niczego nie da.
Czy wizerunkowo to było fatalne, to co stało się rok temu i wiem też, że Donald Tusk podobno odbył wtedy dość trudną rozmowę z Ursulą von der Leyen, że to się nie spodobało. Podobno nawet wśród tak zwanych ryzyk prezydencji, to jest taka lista spraw, które się zawsze przed przejęciem prezydencji przez konkretny kraj się tworzy w Komisji Europejskiej, też jest podobno nieuregulowany, stosu-, nieuregulowany status mediów publicznych w Polsce.
Doszliśmy do tego, że właściwie ustawy nie są ważne. No, że właściwie to jest, teraz operujemy tylko, że jedna opinia przeciwko drugiej opinii. W związku z tym my zrobimy tak, a my zrobimy tak. No, no, ja, no, no, a jak się ma w tym wszystkim odnaleźć zwykły Kowalski? No, no,
No to nie dotyczy zwykłego
Ale nie mieszajmy w
no nie, no,
Kowalskiego.
to zwykłego Kowalskiego.
ale nie, no ale chwileczkę, no ale ludzie na to patrzą generalnie.
Kowalskiego to nie dotyczy.
No i widzą, że po prostu tutaj nic nie działa.
Większość, bardzo wielu ludzi jednak...
On to zapowiedział. Powiedział, że będzie demokracja walcząca. I ma, jest demokracja walcząca. To już wtedy, w połowie roku to było mniej więcej, chyba gdzieś tak przed wakacjami. Donald Tusk w Senacie w czasie debaty o wymiarze sprawiedliwości użył tego sformułowania i to już wtedy było wiadomo, że dobra, skończyło się.
Mhm. Tym, skoro nie ma na razie, póki, te, póki co nie ma tego paliwa dotyczącego realizacji obietnic, no bo tutaj są też obiektywne trudności, o których już wiele, wiele, wiele razy mówiliśmy, no to jest to paliwo rozliczeń. No. Przecież to też była taka solidna podstawa, solidny filar, na którym ta koalicja również wjechała do nowego parlamentu.
Jak tak dalej pójdzie, to ja nie mam żadnego przekonania, czy faworyt dociągnie do końca jako faworyt i yy, <clears throat> nie mam wrażenia, nie mam wrażenia, żeby ta kampania na razie w tym stanie prekampanijnym była precyzyjnie zaplanowana.
Jeszcze się nie zaczęła kampania.
Mianowicie, to rozwiń ten wątek.
Mam wrażenie, że to, o czym żeśmy mówili na początku, trochę za dużo jest rzeczy, w których Rafał Trzaskowski jest niewiarygodny, trochę za dużo jest reakcji zamiast narzucania narracji i ja bardzo doceniam to, że on ma więcej do powiedzenia niż Karol Nawrocki. Znaczy widzę wizję prezydentury, widzę pomysły na przyszłość, widzę nawet zarys inicjatyw ustawodawczych, które mogą trafić Z rąk przyszłego prezydenta do parlamentu. Natomiast mam wrażenie, że gdzieś sztab Trzaskowskiego zgubił w ogóle social media. Mam wrażenie, że oni się nie odnajdują w internecie tak, jak się odnajdywali jeszcze chwilę temu, że sztab Nawrockiego w tym jest po prostu lepszy.
Nic się nie zmieniło od początku tej prekampanii. Moim zdaniem cały czas Trzaskowski jest faworytem. Ludzie się w tym momencie średnio interesują w ogóle kampanią prezydencką. Dla nich to jest w ogóle tak odległa perspektywa, że poczekajmy do marca, kwietnia.
To jest stan wyjątkowy.